Hej, dzisiaj witam się z Wami bez makijażu, bo będziemy sobie testować fajny, myślę, że fajny produkt Rossmannowy. I ostatnio, jeśli obserwujecie oczywiście mój Instagram, jeśli nie, to Was serdecznie zapraszam, link macie na dole w opisie. Ostatnio będąc w Rossmannie, to tak na świeżo, z półki sklepowej zrobiłam zdjęcie i zapytałam się Was, czy chcielibyście test tego produktu na kanale. I błyskawicznie chyba prawie 100% osób odpowiedziało, że tak. I mowa tutaj o tej nowości z Isany, ISANA YOUNG Egg White Mask, czyli taka maseczka jajeczna z białkiem jajka kurzego. Jest to coś bardzo ciekawego. Ja miałam już taką maseczkę koreańską chyba z marki Skin Food, tak mi się wydaje. I też zawsze osoby, które nie znają tych maseczek, tych jajecznych, zawsze się pytają, jaki to ma zapach. I właśnie jestem ciekawa, jaki zapach ma ten produkt z Isany. Zaraz sobie zobaczymy. Nie, ten produkt z Isany pachnie bardzo tak syntetycznie i cukierkowo, więc nie wiem, co oni tutaj włożyli do środka. Niby ma naturalne składniki. I tutaj już Wam czytam zapewnienia producenta. Zafunduj sobie i swojej skórze wypoczynek i przemień zastosowanie maski do twarzy we wspaniały moment w spa. Rozpieść swoją skórę porcją intensywnej pielęgnacji, która zapewni Ci aksamitnie miękką skórę. I tutaj jest informacja, że maska zawiera pantenol i glinkę białą, potwierdzona dermatologicznie. I tutaj musimy nałożyć tą maskę obficie, omijając okolice oczu i ust i pozostawić na 10-15 minut do takiego stężenia. I tutaj jakby producent omija te zapewnienia, czyli nie wiem, czy to ma być maseczka oczyszczająca, czy taka zmiękczająca, nawilżająca. Myślę, że jest to taki pic na wodę, wiecie, żeby tylko coś nałożyć, coś, co będzie wyglądać, ale zobaczymy. Oczywiście dajcie mi znać na dole w komentarzach, co Wy sądzicie o tej masce, czy testowałyście. Cena tej maski to chyba 7,99 albo 6,99. Nie wiem i też widziałam, że jest cała seria, jest chyba jeszcze pianka do mycia, peeling i chyba krem do twarzy. Ale nie jestem pewna, jeśli jest coś jeszcze, to poprawcie mnie, napiszcie mi. No i też do Was pytanie, czy chcecie, abym przetestowała coś innego z tej serii. I to Wy w ostatnim haulu z Rossmanna podpowiedziałyście mi, że właśnie jest ta nowa seria i żebym przetestowała, także dzięki wielkie i jeśli macie również jakieś propozycje produktu z Rossmanna, test chcielibyście obejrzeć, to oczywiście też mi piszcie. Dobra, nagadałam się, zbyt długi wstęp, więc zaczynamy test. Nałożę sobie tą maskę, niestety nie mam pędzelka, więc zrobię to palcami. Naprawdę pachnie jak taka pina colada ta maseczka. Jest zupełnie biała, nie jest żółta i jest dość płynna, więc nakładamy.
Powiem Wam, że jest bardzo dziwna ta maska. Czuję tak, jakbym nałożyła krem do twarzy. Naprawdę dziwna, dziwna, taka bardzo tłusta. Spodziewałam się tego, że będzie taka bardziej zastygająca. Nie wiem, czy ona będzie zastygać, czy po prostu tak sobie ją wklepałam i ona się wchłonie. Nie wiem, zobaczymy. Posiedzę sobie z nią 10-15 minut i wrócę do Was i zobaczymy sobie, co zdziałała na mojej twarzy. Dobra, posiedziałam sobie w tej masce 15 minut i będę sobie ją zmywać moją rękawicą Glow najlepiej, taką namoczoną letnią wodą, żeby tu nie uciekać Wam do łazienki, żebyśmy zobaczyli wspólnie, jakie efekty dała. Powiem Wam, że ona naprawdę pachnie tak syntetycznie, takimi cukierkami. Dobra, maska zmyta. Powiem Wam szczerze, że nie zauważyłam żadnych rezultatów na skórze. Ani ta skóra nie jest jakaś specjalnie oczyszczona, ani nie jest rozświetlona. Może jest delikatnie gładka, natomiast każda inna maseczka za złotówkę z Ziai oliwkowa by to zrobiła, więc absolutnie nie widzę rezultatów. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie, jeśli miałyście tą maskę. Też nie miałam żadnych odczuć, żadnego pieczenia na skórze, tylko czułam ten zapach intensywny. Ale zobaczcie, twarz jest tak jak była, także no, wydajemy 8 zł tak naprawdę na nic. Ale tak wiedziałam po strukturze już, że ta maska będzie średnia. Powiem Wam, że troszeczkę delikatnie jest ściągnięta skóra po niej, także koniecznie trzeba nałożyć krem. Ale tak to powiem Wam, że nic nie widzę na skórze. Także nie, chyba to nie będzie mój ulubieniec, nie będę jej używać. Także co, to by było na tyle. Oczywiście napiszcie mi na dole w komentarzach, jeśli używałyście coś z tych produktów, z tej serii. Subskrybujcie mój kanał, w ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami, które publikuję. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za test, buziaki, pa pa.